Cześć widzowie, dzisiaj właśnie ta łódka oszalała, okej. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić zadanie znieść łowiska przy wyspie Zalewie Zastoju, no i takie rzeczy. No i najpierw musimy wziąć łódkę od zalewu. A cześć, mamy. No i wrzucić mamucha, ale to nie jest konieczne. No i musimy rozwalić łowiska, to... Czemu to mi się nie zaliczy? Trudno widzowie, ale na pewno tu, gdzieś tu, nie wiem, może tam u góry albo tu, no to... Ale pójdziemy do zalewu jeszcze. No i dobra, lecimy teraz. O, tutaj tak. No i lecimy do wody. O, zostawimy sobie a tu widzę łowiska. Co te łódki są zepsute? Łódką nie da się prowadzić. O, widzowie! Aaaa! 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 Jeśli to się stanie znowu, no to nie mogę płynąć tą rzeką. O nie, o nie, o nie, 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 nie. Już się... Nie, nie, niech mi nie rozwala łódki. Widzowie, czemu? Nie, znowu! Nie wiem, to coś się dzieje z tą łódką. Mam chorą łódkę. Aaaa! Widzowie, chyba nie zrobimy tego zadania. No to chociaż pójdę wam pokazać gdzie. Może wyleci mi granat i Pan Jezus. Aaaa!
Może. Może tutaj będzie granat i będę mógł zrobić acia, pacium, po tych rybach wybuchną w powietrzu aż do pana słońca. No i tutaj wysadźcie, bo mi łódka się zepsuła. No i tutaj nawet nie ma łódki. No. Może tu granat gdzieś jest. Sprzedajesz granaty? Proszę. Sprzedaj. Łodzie! O! Dzień dobry! O! Mogę w jednym miejscu? No to możecie tutaj polecieć albo zalewie zastoju, nie wiem. No i tak się zalicza to zadanie. Ja coś się pomyliłem, no i pa! I zostawcie łapeczkę w górę, subika i dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. Uhu!